Cześć wszystkim. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć temat, który z pewnością dotyczy wielu z Was. Szczególnie tych, którzy, tak jak i ja, spędzili setki, a może nawet i tysiące godzin latając śmigłowcami w War Thunderze. Mam za sobą ponad 2500 godzin w tej grze, tysiące bitew, zarówno w powietrzu, jak i na ziemi. I mimo tej całej sympatii do War Thundera, mam wrażenie, że w ostatnim czasie coś tutaj przestało działać tak, jak powinno. Dlatego dziś opowiem Wam, co moim zdaniem należałoby poprawić w modelu uszkodzeń, w systemie Battle Ratingu, a także w tym, jak śmigłowce funkcjonują w trybach PvE, a bardziej w trybie PvE. Mam też kilka konkretnych propozycji zmian, które wierzę mogłyby realnie poprawić jakość rozgrywki. Zacznijmy od tego, co rzuca się w oczy od razu. Aktualny model uszkodzeń. Szczególnie po jednej z niedawnych aktualizacji bardzo niekorzystnie wpływa on na lekkie śmigłowce, zwłaszcza te używane do tzw. rocket runów. I już 2-3 trafienia z 50 cala slash 12,7 mm mogą praktycznie wykluczyć nas z dalszej walki. Co więcej, często gra informuje nas o uszkodzeniu awioniki, mimo że żaden widoczny moduł nie został fizycznie trafiony. W rezultacie śmigłowiec staje się bezużyteczny. Nie działają pody z rakietami czy też inne uzbrojenie. To sytuacja co najmniej nielogiczna, bo choć linki sterownicze i systemy awioniki odpowiadają za kontrolę lotu, nie powinny automatycznie blokować możliwości użycia uzbrojenia, jeśli nie zostało ono bezpośrednio naruszone oczywiście. Obecna implementacja wydaje się zbyt uproszczona i nie oddaje fizycznych realiów lotu śmigłowcem. Weźmy na tapet konkretny przykład. Powiedzmy AH-6M. Lekki, bardzo zwinny śmigłowiec, idealny dla graczy z dobrą koordynacją, refleksem, no i w zasadzie skill też by się przydał. No i niestety po obecnych zmianach, po jednym czy dwóch trafieniach z broni małokalibrowej praktycznie traci ten śmigłowiec zdolność bojową, przestają wtedy działać wszystkie MFD, no i nie mamy możliwości wystrzelenia żadnego uzbrojenia. W rezultacie kończymy na jakimś drzewie, krzewie lub ziemi. Oczywiście zestrzeleni.
Dla porównania, po drugiej stronie skali mamy wszystkie Kamowy, w tym Ka-52 czy K-50, które jest oczywiście premką. Na temat premek też mógłbym długo się rozwodzić, ale to nie w tym filmie. Są to ciężkie śmigłowce uzbrojone w uzbrojenie głównie kierowane. Mają też oczywiście do dyspozycji rakiety niekierowane. No i praktycznie te oto śmigłowce nie odczuły zmian w modelu uszkodzeń, ponieważ ich styl gry polega głównie na kampieniu w bezpiecznej odległości i używaniu pepeków. Dla tych śmigłowców, tak samo jak i innych śmigłowców przenoszących pepeki, zbytnio nic się nie zmieniło i tu właśnie pojawia się problem. Zmiany zostały wprowadzone masowo, bez analizy, które maszyny faktycznie wymagały balansu. W efekcie najbardziej cierpią helikoptery na niskich BR-ach, nie posiadające uzbrojenia kierowanego. Dziś są wręcz bezużyteczne. Czwarta minuta, skończył narzekać. A więc, żeby nie brzmiało to tak jak czyste narzekanie, mam też konkretne pomysły, które mogłyby poprawić sytuację. A więc po pierwsze, dynamiczny system battle ratingu. Zamiast sztywnego BR-u, zależnego od pojazdu i sztywno przypisanego do pojazdu, można by zastosować system półdynamiczny. Śmigłowce z pociskami kierowanymi byłyby plasowane nieco wyżej, a śmigłowce tylko z niekierowanymi rakietami oczywiście nieco niżej. Dzięki temu gracze lecący starszymi i słabszymi maszynami nie byliby wrzucani do starć z przeciwnikami o znacznie większym BR-ze. No, samemu na przykład doświadczyłem tego, że latam sobie takim AH-6M i nagle dostaję ni stąd, ni zowąd od jakiegoś spajka. I oczywiście nie żyję. Po drugie, punkty odrodzenia zależne od klasy i wyposażenia. Proste rozwiązanie. Lekkie, mniej opancerzone helikoptery kosztowałyby mniej punktów odrodzenia niż potężne maszyny z PPK-ami i pancerzem. I uważam, że to nie tylko sprawiedliwe, ale dodałoby też w mojej opinii graczom większą premię za grę bardziej wymagającymi maszynami.
Po trzecie, precyzyjniejszy model uszkodzeń. Trafienia w puste sekcje kadłuba nie powinny dezaktywować uzbrojenia, jeśli nie doszło do realnego uszkodzenia jakiegokolwiek modułu. System nie powinien całkowicie ograniczać funkcjonalności helikoptera w takim przypadku. Po czwarte, lepsze informacje zwrotne w HUD-zie. Zamiast ogólnego komunikatu typu awionika uszkodzona, konkretne komunikaty w stylu uszkodzona pompa hydrauliczna, awaria układu zasilania działka, utrata zasilania systemu celowania, czy coś takiego, whatever. To nie tylko zwiększyłoby imersję, ale pozwoliłoby lepiej zrozumieć, co dzieje się z maszyną. Uważam, że warto też rozważyć jeszcze jedną rzecz, a mianowicie cele PvE w Ground RB. Dodanie opcjonalnych celów PvE w trybie Ground RB naprawdę byłoby interesującym konceptem, w mojej opinii. Wyobraźcie sobie, że oprócz klasycznej walki o punkty na mapie pojawiają się jakieś cele poboczne, typu zniszcz konwój, przejmij i utrzymaj strategiczne wzgórze, zlikwiduj mobilny zestaw AA, zanim dojedzie na pozycję. Tego typu cele nie zakłócałyby głównej rozgrywki, ale dawałyby dodatkowe punkty RP i możliwość wykazywania się innym pojazdom, lekkim czołgom, BWP-om czy właśnie helikopterom. Takie cele mogłyby nawet odciągnąć samoloty od naziemnej mapy, bo byłyby zajęte niszczeniem zestawów przeciwlotniczych wroga, czy tam czegokolwiek innego. PvE ma bardzo duży, niestety niewykorzystywany potencjał w balansie rozgrywki w tej grze. No jak jeszcze nawiązuję do PvE, to trudno by było nie wspomnieć o śmigłowcowym trybie PvE. W zasadzie tryb PvE dla helikopterów praktycznie nie zmienił się od lat. Misje są przewidywalne, nagrody symboliczne, a cele monotonne. No i tryb jest w zasadzie martwy. Co mogłoby to poprawić? Nowe tryby misji slash rework tych obecnych. Na przykład zdecydowanej poprawy wymaga cel niszczenie konwoju. Gepardy wchodzące w skład konwoju obecnie są niemal niemożliwe do zniszczenia slash trafienia z niskiego pułapu śmigłowcem bez pepeków. To powinno zostać w mojej opinii poprawione. Tak samo mogłyby zostać dodane misje w stylu eskorta konwoju, ciekawiej przeprowadzone misje w stylu zajmowania i utrzymywania pozycji.
Na pewno miłą odmianą byłaby też piechota zarządzana przez jakąś EA, ewakuacja rannych jednostek EA. Też to by było w mojej opinii ciekawe. Na pewno też warto by było wtedy rozważyć coś w stylu skalowanych nagród. Im trudniejsze zadanie, tym większa nagroda. To motywowałoby graczy do podejmowania wyzwań i powrotu do tego trybu. Uważam, że w takim trybie ważną rzeczą też byłaby współpraca różnych klas pojazdów. Integracja działań helikopterów z siłami naziemnymi, np. gracz w helikopterze wspiera oddział czołgów EA atakujących pozycję przeciwnika. Taka kooperacja byłaby o wiele bardziej angażująca i realistyczna i na pewno też przyjemna. Podsumowując, obecny stan helikopterów w War Thunderze wymaga moim zdaniem zdecydowanej rewizji, zarówno pod kątem modeli uszkodzeń, jak i balansu między lekkimi i ciężkimi jednostkami. Wprowadzenie dynamicznego BR-u, bardziej precyzyjnego HUD-u, zróżnicowanych kosztów odrodzeń i rozszerzenie trybów PvE. To tylko kilka z potencjalnych rozwiązań, które mogłyby poprawić balans, imersję i satysfakcję graczy z rozgrywki helikopterami. Możecie napisać w komentarzach, czy zauważyliście podobne problemy, o których mówiłem, i może macie własne pomysły, przemyślenia odnośnie helikopterów w grze. Zachęcam do dyskusji w komentarzach, każda ocena jest mile widziana, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.